Witamy w programie Pacan po prostu gotuj. <laughs> Dzisiaj zapromuję wam po prostu budyń śmietankowy z serem żółtym i kawałkiem kiełbasy. <laughs> Z dodatkiem cebulki. To taka. Dajemy trochę sera, o, sorry. Czas na reklamę.
Uga buga, uga buga. Uga buga.
Po reklamie. TVN.
Mój piękny kolega zapromował produkty Tesco prosto z dżungli od Mowgliego. Dobrze, wracamy do sedna sprawy, nie? Bierzemy kawałek sera, rzucamy go na patelnię, drugi też, ale robimy go na pół. Rzucamy go na patelnię, niedobrze. Mamy kiełbasę, łamiemy ją na pół, nie, i wrzucamy na patelnię. Budyń śmietankowy rozrabiamy z czymś tam, ale nie wiem, jak się go robi. Okej. Podrzucamy.
Ja potem nagrałem.
Za kuchenkę wpadło. Za kuchenkę wpadło.
Dobra. Koniec odcinka. Teraz kurwa ja.
Czekaj, a kto będzie pana gościem?
Moim gościem będzie pan Daniel Walimy Grucha.
Daniel.
Je witam bardzo, dzień dobry, witam serdecznie wszystkich moich tutaj zgromadzonych. Dzisiaj mam zamiar przygotować budyń razem z ogórkiem i kurwa pomidorem. Więc kurwa zaczynamy. Na początek troszeczkę spalonej cebuli patelni. Rzucamy wszystko elegancko łyżeczką firmy, chuj w dupę. Wszystko ładnie, elegancko składamy. Do tego dodajemy mieszankę wody z chuja. Zalewamy tu elegancko, potem kurwa jebiemy pomidorem, ale pomidora nie ma, no to jebiemy zjebaną cebulę. Potem do tego kurwa grzanki, która się piekła 3 tygodnie. Do tego jeszcze to wszystko posypać kurwa dużą ilością soli. Do tego jeszcze kurwa zalać leciutko wodą i możemy zaczynać procedur. Ale do tego, gdyby jeszcze tego było kurwa mało, no to potrzebujemy sosu czosnkowego maestro kurwa z Biedronki z Chili gówno. Posypaliśmy troszeczkę kurwa tym sosikiem i teraz momencik chwileczkę.
Pojebany.
A więc wracając do tego wszystkiego, co tu się kurwa dzieje, powinniśmy jeszcze podzielić chłopaka. Niestety jest on zamknięty, więc kurwa mać. Powinniśmy teraz sięgnąć po drugą patelnię, którą sobie jebnę w głowę.
Teraz może poszukamy troszeczkę.
Szafka się panu nie zamknęła.
Przyda nam się kurwa chociaż jeden listek herbaty i zamykamy kurwa szafeczkę i zaczynamy robotę. Bierzemy kurwa berry blendera, który jest kurwa zajebisty. Proszę zobaczyć na to, proszę bardzo. To jest ewentualnie bardzo, bardzo fajny sprzęt, który wyprodukowano firmy kurwa moja stara jedzie. Jedzie kochani. Proszę państwa, proszę pozwolić. Na momencik pokażę państwu magiczną siłę działania oto tego przeglądnego fajnego urządzenia.
Widziałeś, co tam najebał do tego?
Mamy godzinę 5 rano, nasi goście stawia się listek chcą zaraz będę jemu programie.
Do patelni?
Więc zaczynamy, kurwa.
Zbliżenie.
Niestety nam coś tutaj chyba kurwa nie działa, więc chciałem bardzo państwa przeprosić, ale jest się kurwa trudno. Teraz musimy chwilę poczekać, aż schowam ten jebany przedmiot do tej jebanej szafki.
Tu zbliżenie na dzisiejszą potrawę.
Dobrze, a więc teraz powinniśmy przyrządzić to jakąś odrobiną kurwa ognia. Nie wiem, gdzie jest ta zapalniczka. Dobrze, mamy, więc zapalamy opiekacz. No to mamy już kurwa gotowe. Teraz powinniśmy ukroić sobie ogórka i go tutaj kurwa wrzucić. Możemy też dodać kawałki liści zjebanej cebuli i kurwa troszeczkę kapusty z zielonego byka. Teraz powinniśmy to wszystko ładnie zmieszać. I proszę, jeszcze mamy tutaj jakiś kiwi tam rzucił butelkę, kurwa. Nie wiem co tam jest. O, jeszcze przepraszam, dla dodania aromatu ten zjebany kurwa żółty ser. Tego dobrze.
A na pewno nie żółty.
Kurwa troszeczkę jebanej soli, kurwa, o przepraszam, posypało się. I kurwa voila, oto kurwa nasz codzienny obiad, który teraz podamy naszym kochanym gościom. Proszę bardzo, troszeczkę kiełbaski, jakiś malutki ogórek, może jeszcze jakiś kurwa kanapeczka, troszeczkę serka, jebanego sosiku, jebana cebulka i jeden kawałeczek zjebanej kiełbasy. Bardzo proszę. Smacznego! Bardzo dziękujemy za ten
Kurwa, było zajebiste!
Bardzo dziękujemy za ten jebany odcinek. Zapraszamy kiedy indziej.
Czas na reklamę. Reklama nowego wibratora. Doustny. Zawsze służy.
Dawaj drugi odcinek.
<laughs>
Kurwa, bo jak trzeba ratować, nie wiem, gdzie kurwa ty z tą kamerą jebańcu, kurwa. Jak zaraz przypierdolę ci kurwa młotkiem, to zobaczysz kurwa, ty kurwa.
No ty kurwa, pierdolę, ty, ja i moje ziom.
Zobaczysz, ja pierdolę.